Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym widzowie odcinku z gry Farmers Dynasty, moi drodzy. No nagrałem na nowych słuchawkach, nie wiem, czy wcześniej nagrywam na nowych słuchawkach, ja też nie pamiętam dokładnie, ale nagrywamy na nowych słuchawkach, moich nowych słuchawkach, bo w sumie mm, wypadałoby nagrać na nowych słuchawkach już. Nie wiem, czy, czy też nagrywam na nowych słuchawkach, tego niestety nie wiem, ale nagrałem na pewno na nowych słuchawkach, także jestem z siebie zadowolony. Nie wiem, czy to jest ten save, który wiecie, miałem mieć, ale to na to jest ten save, bo zobaczcie, mamy kasiory, widzowie. Nie wiem, zawsze dwieście, także no, to na bank jest mój save. Więc zobaczymy, e, jak to pójdzie. No i co? Lecimy, moi drodzy. Lecimy, moi drodzy, z pojazdami. I robimy dalej te zadania, widzowie. Bo ja tu tą żniwiarkę i coś do nawożenia potrzebuję, widzę, w tej grze, także no... Dużo spraw polowych dzisiaj pewnie będzie może w tym odcinku, ale wątpię. E, także no, na skróty. Pierdzielę tutaj te... Pierdzielę tutaj, no. Uwaga, nie czuć że prawda, no, no. Cicho tam. Dobra. Także lecimy tutaj. Ojej. Dobra. Bo tą farmę teraz musimy naprawić. Siemano, gościu, go. Dobra. To jest tutaj. Dobra, naprawiamy ją. Naprawiamy, widzowie. No słuchajcie, no. Naprawiamy tą farmę. Potrzebujemy coś jeszcze na nawożenia. I tak sobie popatrzymy na tej listy zadań, może popatrzymy. Będzie coś do tego jeszcze, widzowie? Chyba nie będzie. Tutaj coś jest, ale tutaj... Przyczepę się na to pierdziele, wiadomo. Ale czy będzie coś do nawożenia? No nie będzie na razie. A potrzebuję. Może będzie, mnie bym miał, ale wątpię. To by się przydało, albo bym kupił, ale wiadomo, nie mam pieniędzy w tej grze, także nie kupię pewnie. W poprzednim odcinku gdzieś tu wiem, że jest sklep. I zobaczymy, jakie tam będą później oferty. Ja tam pójdę później kiedyś i zobaczymy, jakie będą oferty w tym sklepie. Okej. Okay. Będziemy używać starych, wiadomo czego. Tych przyczep, wszystkiego generalnie. Dobra, tutaj. Będę najpierw tak dookoła. Chyba naprawiłem dookoła wszystko. Tak mi się przynajmniej wydaje. Nie wiem, tutaj wszyściutko jest. No ale chyba w środek jeszcze zobaczymy. O. Dobra, najpierw środek to zrobimy.
Dobra. Oha, wszystko tu już naprawione. Wie wszystko. Ja potrzebuję teraz, widzowie, tego rusztowania. Dobra, naprawione. Dobra. Także no widzowie, no. Co tu dużo powiedzieć, widzowie. Trochę tej rzeczy jest. Wiadomo. Tutaj jeszcze. I tutaj. Dobra, tutaj jeszcze naprawimy, widzowie. Kurde, gdzieś jeszcze nie naprawiłem, a wiem, gdzie jeszcze nie naprawiłem. Tutaj. A, wróć do Janet i popatrz o poza płotem. No mamy, widzę, tego naszego traktorika.
Janet, the job's all done.
That's fantastic.
Może widzowie ją wezmę na żonę, widzę, w tej grze.
The harvester and header are all yours. I can also sell you the seedlings cheaper, if you wish.
O. Ej, zajebiście, jak?
Not now, sorry.
No, to nam się widzę przyda, wiadomo. <coughs> Jak to widzę, jak ciekawe, jak to w ogóle widzę wchodzi, widzę w tej grze. No to, to.
Czekajcie, to ja to też mogę wziąć widzowie to gówno? Nie, nie mogę. Mogę? To wszystko co dla mnie jest? Dobra, pierdziele, to jest to nie dla mnie jest to wszystko, zajebiście. Tam też mam niektóre rzeczy, widzowie. Nie wiem, czy z tym będziemy mogli, czy nam coś popsuje z tego, ale wątpię raczej. Potrzebujemy coś jeszcze do nawożenia, widzowie, także no kurde, ciężki wybór też będziemy mieli, widzę, w tej grze. Później, w przyszłości. Także nie wiem, co bym musiał wziąć, widzowie, nie? Będzie to na pewno ciężki temat do obgadania w późniejszym czasie. Trochę to stare, ale chodzi przynajmniej. A o to chodziło. My pierwszą żniwiareczką. A jak to fajnie chodzi, widzowie, ja pierdzielę. Gościu, stój. I to może, może nam też detailnie sprzedawać nasiona, także spoko funkcja. To nam się tyle przyda. To jest w przyszłości. Siema, gościu. Także to na pewno nam się w przyszłości przyda. E, te rzeczy, nie? Lecimy, widzowie. Kręcamy. O.
Dobra. Stawimy to w takim miejscu, żeby nam nie przeszkadzało. Dobra. No szybko do kukurydzy dostaliśmy, zajebiście. Gdzie mój traktor? Tu? A no tak, zostawiłem go tam, zapomniałem. Perry pick-up. Dobra. No, tam jest ta oferta, tam są, także lecimy tam. Okej. No tutaj są te same oferty, widzowie. Nie podoba mi się to też, widzowie. Też widzę na sprzedaży, nie? Na trzydzieści cztery tysiące, no, no niestety, szkoda. Lecimy sobie dziś się przespać. Zobaczymy, jakie będą później inne oferty. Jestem ciekaw, czy są. Później może tak z tydzień może zobaczymy, co się stanie. Teraz jestem w tej grze, muszę iść spać powoli. Znaczy nie muszę, ale wiadomo, pójdę sobie, wiadomo. Odpocznijmy sobie, widzowie. Jeden dzionek. Nie ma innych, wiadomo. Bo później w przyszłości będą, no zobaczymy.
Dobra. Mamy jakiś nowy kierunek zadań? O, tu mamy. Stare różniki to się na się na niczym nie przyda. O, maszyna do nawożenia, właśnie, to byśmy mogli zrobić. To byśmy musieli zrobić, widzowie. Także w przyszłości to zrobimy. W następnym odcinku to zrobimy. Tego nie będę potrzebował przyczepy nasiona, ale może zrobimy na pewno. Tu na dole mamy coś jeszcze. Także no będziemy się też niestety musieli spieszyć. Dobra. Myślę, że zboże potrzebujemy, także wiadomo. A, zatrzymamy się tutaj, widzowie. Zapisujemy grę. Ja też dwa save sobie w grę zrobiłem, także wiadomo. To jest ten save chyba, nie? Widzimy się, widzowie, w kolejnym odcinku. Papatki.